Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Jak możecie zobaczyć, mamy dzisiaj istnie nocny kadr, a wcale nie jest późno, bo jest około godziny dziesiątej trzydzieści. Ja wstałam po dziewiątej i się ogarnęłam. Pozwoliłam sobie troszeczkę dłużej pospać, bo wczoraj film ukazał się późno i też późno nad nim pracowałam. Jeszcze musiałam kilka rzeczy zrobić później na kompie, dlatego stwierdziłam, że chcę się wyspać. W dodatku już wieczorem nam się wczoraj zepsuła pogoda, bo jak wiecie, do tej pory było przepięknie, chodziłam na bluzeczce i wszystko było cudownie wprost, bo chodziłam na spacery. Tak niestety pogoda teraz nam się skipściła i w nocy już strasznie wiało, teraz wieje, leje, pogoda, temperatura w ogóle strasznie spadła, słuchajcie, jest około ośmiu stopni. Podobno rano nad morzem padał śnieg, co jest tragiczne. I niestety będę musiała się do dzisiejszego vloga i filmu doświetlać, bo muszę jeszcze dla Was nagrać film stacjonarny na dzisiaj, no bo dwa dni nie było vlogów. I jak miałam ochotę dzisiaj strasznie nagrywać vloga, bo miałam duże plany, tak prawdopodobnie dzisiaj zostanę w domu, bo po pierwsze, jakbym wyszła na taką pompę, to byłabym cała mokra i zaraz by byłam chora, więc nie widzę sensu najmniejszego. Miałam iść do banku, ale przełożę to po prostu na jutro, bo mam nadzieję, że jutro w sumie będzie lepsza pogoda, bo naprawdę nie chcę się rozchorować. W dodatku, słuchajcie, wróciła moja alergia. Tak jak Wam wczoraj, ostatnio mówiłam, chciałam powiedzieć wczoraj, ale przecież wczoraj nie nagrywałam vloga, ale jestem tak przyzwyczajona, że nagrywam dla Was codziennie, że to po prostu z odruchu. I tak jak Wam mówiłam na początku tygodnia, moja alergia właśnie w tym okresie lubi się uaktywnić, a nie wiem dlaczego ona zawsze mnie mocno atakuje wtedy, kiedy pada deszcz. I jeżeli tutaj są jacyś alergicy, to dajcie mi proszę znać, bo przecież zawsze się mówi, że deszcz właśnie spłukuje te wszystkie pyłki, które kwitną i tak dalej, że wtedy alergicy mają ulgę, a u mnie jest właśnie na odwrótkę. I kurczę, właśnie wtedy, kiedy pada deszcz, strasznie boli mnie głowa, łaskocze mi gardło, wiecie, mam oczy zapuchnięte i nie, spokojnie, to nie jest COVID, tylko to jest właśnie alergia, bo wiem, bo co roku mam to samo i naprawdę dzisiaj czuję się paskudnie, głowa mnie boli i po prostu nie jest dobrze, ale chcę Wam pokazać, jak wygląda prawdziwe życie właśnie tymi codziennymi filmami i nie każdy mój dzień wygląda dobrze, dlatego dzisiaj Was zapraszam. Znając życie, pewnie ten vlog dzisiaj będzie mniej interesujący. Postaram Wam się zrobić jakieś ciekawe pogadanki i też będzie krótszy, nie miejcie mi proszę tego za złe, ale no nie dość, że mam dużo pracy, to jeszcze pochrzanione plany, to jeszcze nie najlepiej się czuję, więc miejmy nadzieję, że, że jakoś ten dzień przetrwam i że postaram się z niego wyciągnąć jak najwięcej. Mimo wszystko mam ochotę dla Was nagrywać, bo ostatnio bardzo dużo sobie w głowie poukładałam, bo też zmieniam troszeczkę właśnie kierunek firmy i dużo sobie poukładałam z filmami i zauważyłam, że często mamy w sobie trochę takiego sabotażystę, który my chcemy, wiecie, zrobić dużo, a jest coś takiego w nas, co nas właśnie sabotuje i odciąga od naszych celów. Dlatego stwierdziłam, że teraz po prostu muszę się sama zmobilizować i spróbować osiągnąć to, co już od dawna, od dawna zamierzałam, a do tego trzeba po prostu ciężkiej pracy. Dlatego też właśnie staram się sama motywować i mam energię, chcę nagrywać, chcę tworzyć, chcę się udzielać. E, właśnie też muszę teraz dojść do ładu właśnie z Instastory, bo przedtem codziennym nagrywaniu wyszłam w taki fajny rytm Instastory. E, tak teraz właśnie chcę wyjść na fajny rytm codziennych filmów i fajnego Instastory. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś super dopracować. E, I jak widzicie, naprawdę staram się jak najwięcej wyciągać z dni i być jak najbardziej aktywną i zadowoloną, bo nie ma co zamulać, nie ma też co czekać na koniec pandemii, bo to nie wiadomo kiedy nastąpi, a trzeba korzystać z życia i trzeba próbować się realizować mimo wszystko. Jakoś tak ostatnio mam power do życia i chcę go jak najlepiej wykorzystać. Kiedy nie ma pogody do nagrywania, trzeba sobie jakoś radzić i właśnie zrobiłam sobie sztuczne słońce. Nie śmiejcie się proszę ze mnie, ale stoicie teraz na rogu mojego biurka. Jak widzicie, ze sobą mam łóżko, a tam mam przed sobą okno. I normalnie mam oświetlenie do tego kadru z okna, ale że dzisiaj nie ma żadnych promieni słonecznych, to słuchajcie, odpaliłam sobie lampę ledową. Mam wrażenie, że jeszcze troszeczkę mam ją źle skręconą, ponieważ chcę teraz nagrywać dla Was film stacjonarny, bo za około godzinkę przyjdzie moja siostra. Nie wiem, czy uda mi się nagrać cały film i go od razu zmontować, ale właśnie za godzinkę mam wizytę mojej siostry, więc na pewno razem wypijemy kawę, pogadamy, pewnie zjemy razem obiad, więc muszę po prostu wyrobić się z filmem jak najszybciej, chociaż nie będę ukrywać, że czuję się fatalnie, ale wiecie, to tak czasami trzeba, że pomimo tego, że nie czujemy się najlepiej, trzeba zacisnąć zęby i po prostu robić to, co jest do zrobienia. I nie, nikt mnie do żadnych filmów nie zmusza, spokojnie, ale jeżeli założę sobie cel i chcę po prostu spróbować prowadzić codzienny film najdłużej, jak to będzie możliwe, to kurczę, nie chcę się poddać po pierwszym tygodniu, tylko dlatego, że troszeczkę boli mnie głowa. Musiałoby mnie naprawdę <laughs> rozłożyć na łopatki, żebym się poddała, tym bardziej jak mam taką motywację. I dlatego też właśnie eksperymentuję teraz z tą lampą. Nauczyłam się wsadzać baterię, więc jestem z siebie naprawdę dumna. Muszę ją po prostu troszeczkę inaczej nakierować na film stacjonarny, ale chyba teraz we vlogu też nie jest źle. I ja już się przygotowuję powoli do jesienno-zimowych nagrań, przez co właśnie testuję sprzęty.
I mam nadzieję, że ta lampa mi się sprawdzi, bo to jest super, super, super wygodne. Kiedy, słuchajcie, macie lampę, którą możecie wszędzie postawić, którą możecie sterować pilotem, chociaż w sumie pilot mam na razie schowany i steruję z tyłu lampę, ale która jest na baterię i nie potrzebuje żadnego kabla, więc to będzie super, jak będę gdzieś wyjeżdżać, mogę sobie ją spakować, po prostu ze sobą zabrać. To jest mega, mega opcja. Do tego ten Osmo Pocket, który jest naprawdę świetną kamerą. I staram się właśnie inwestować w takie sprzęty, które pozwalają mi na samodzielne nagrywanie, żebym była bardziej samodzielna, żebym mogła jak najlepiej dla Was tworzyć filmy. Dzisiaj wymyślałam, że będzie taki trochę lżejszy film, właśnie kosmetyczny. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu, ale właśnie tak wygląda produkcja. I powiem Wam, że taki system nie codziennych vlogów, tylko właśnie codziennych filmów przeplatanych właśnie vlogi z filmami stacjonarnymi, bo jak wiecie, jeden i drugi content uwielbiam tworzyć, daje mi takiego powera, bo nie ogranicza mnie żadna forma, nie czuję się do niczego zmuszona, wiecie, publikuję filmy, na które mam ochotę, nagrywam na to, na co mam ochotę. Mam też w planie zacząć od, nie wiem, czy od weekendu, czy po prostu od przyszłego tygodnia nagrywać zapasowe filmy, że w momencie na przykład jak sobie nagrywam jakiegoś vloga i wpadnie mi pomysł filmu stacjonarnego, to po prostu nagrać sobie zapasowy film, że nie wiem, jeżeli coś mi się skomplikuje, znowu nie będzie wody, whatever, nie będę w stanie nagrywać, będę się źle czuć, żeby mieć dla Was przygotowany właśnie film stacjonarny, ale to muszę po prostu jeszcze troszeczkę lepiej rozłożyć sobie robotę. I, i myślę, że to będzie właśnie takie super doświadczenie. Postawiłam sobie poprzeczkę i nawet wiecie co, ja nie wiem, może jestem ostatnio jakaś trochę dziwna, ale słuchajcie, nawet to, że mam fajną lampę i powoli uczę się z niej korzystać i mogę się doświetlać i możecie mieć lepsze filmy, napawa mnie ogromną, ogromną radością i od razu poprawia mi humor, więc e, postaram się z tego cieszyć i ostatnio staram się celebrować jak najmniejsze właśnie chwile. Goździki pokazywałam Wam już na Instagramie, ale stwierdziłam, że muszę pokazać je jeszcze na vlogu, ponieważ nie wszyscy z Was obserwują mnie pewnie na Instagramie, więc nie każdy miał możliwość zobaczenia ich, a wydaje mi się, że są naprawdę śliczne. Słuchajcie, moja siostra idąc właśnie do mnie, zachodziła do kwiaciarni i spytała się mnie, czy czegoś nie potrzebuję, bo wiedziała, że w taką pogodę nie, no nie bardzo mogę wyjść z domu. Poprosiłam ją o jakieś świeże kwiaty do wazonu i zobaczcie, jakie śliczne goździki mi kupiła. Jestem po prostu zauroczona. Oczywiście takie kwiatki z kwiaciarni kosztują troszeczkę więcej niż kwiatki z Lidla, co jest zrozumiałe. Ale mam wrażenie, że też chyba trwałość jest dużo lepsza. Może nie dużo, ale mam wrażenie, że właśnie dłużej stoją mimo wszystko. Ale jestem zachwycona wprost tymi kwiatami. Zobaczcie, jakie są prześliczne i niespotykane.
I od razu mi się poprawił humor. I teraz właśnie tylko wyszłam na chwilkę od mojej siostry, bo siedzi w kuchni, bo mamy zaraz obiad, ale musiałam Wam pokazać te kwiatki, ponieważ są naprawdę prześliczne. Jest koło godziny piątej, moja siostra właśnie poszła, ja wzięłam leki na alergię, bo nie będę ukrywać, że nie czuję się najlepiej. I stwierdziłam, że się do Was odezwę, bo kilka filmów wcześniej, czyli w jakimś vlogu, jednym z ostatnich, opowiadałam Wam o sprawie kamerzysty, który właśnie nagrał film, w którym naśmiewał się z osoby niepełnosprawnej właśnie intelektualnie. I muszę Wam powiedzieć, że jest przełom w sprawie. Wyobraźcie sobie, że wobec kamerzysty został zastosowany areszt. Jestem w szoku, bo przyznam Wam się szczerze, że nie spodziewałam się takiego rozwoju spraw. Tutaj prawdopodobnie zaszło podejrzenie, że może on chcieć uciec z kraju właśnie przed rozpoczęciem się procesu. Dokładnie to, wiecie, po prostu opuścić granice naszego kraju. Dlatego też właśnie został zastosowany areszt. Ale mimo wszystko muszę przyznać, że jest to dość mocna strategia, jak na twórcę internetowego, bo nie oszukujmy się, do tej pory było wielu pato-youtuberów, pato-influencerów, którzy odwalali różne niezbyt pozytywne rzeczy, czytajcie bardzo szkodliwe rzeczy i wobec nich nie były aż tak mocne środki stosowane, więc tutaj jestem naprawdę pod wrażeniem i prawdopodobnie właśnie będzie toczyć się sprawa. Ja Wam serdecznie, serdecznie, serdecznie polecam strzał z Dubska, który wyszedł wczoraj na kanale z Dupy u Człowieka Wargi. On tam bardzo, bardzo szczegółowo porusza ten temat. Mówi, że właśnie każdy medal ma dwie strony, że jak najbardziej tutaj wszyscy popierają te działania i każdy z twórców internetowych, takich normalnych, którzy dbają o swoich widzów, chce usunięcia właśnie kamerzysty z internetu, ale to nie oznacza, że teraz powinien być, wiecie, dla przykładu karany najsilniejszymi karami, tylko powinien być ukarany odpowiednimi karami, które, na które sobie po prostu zasłużył. Jestem ciekawa, jak ta sprawa się rozwinie, ale muszę przyznać, że jestem zaskoczona, bo jednak, kurczę, zobaczcie, właśnie wykorzystywanie osoby niepełnosprawnej umysłowo, no, spowodowało, że ta cienka granica została przekroczona. Cieszę się, że jeszcze mamy jakieś resztki właśnie e, takiego zachowania zasad i jeżeli przekroczymy właśnie jakieś granice, właśnie resztki granic, to okazuje się, że można jednak ponieść konsekwencje, bo mam wrażenie, że czasami niektórzy właśnie duży youtuberzy uważają, że po prostu teraz już są królami świata i mogą wszystko. Więc cieszę się, że po prostu wreszcie może będzie sprawiedliwość, bo nie będę ukrywać, że ja kocham nagrywanie, ja kocham dla Was tworzyć filmy. Teraz zaczęłam to traktować jak naprawdę pracę, bo wreszcie mam taką możliwość. I nie chcę być identyfikowana z kimś, kto najpierw kilka lat wcześniej okrada dzieci, Potem ma wyrok, że nie może się pokazywać w sieci, pomimo to znajduje sposób, żeby ten wyrok obejść i wiecie, i zarabia grube pieniądze na YouTubie, tylko i wyłącznie dlatego, że jest sprytny i wie, co się może sprzedać. Wiecie, dla mnie to nie jest, dla mnie osobiście to nie jest twórca, tylko po prostu człowiek, który szuka szybkiego i łatwego biznesu. Swoimi filmami nie przekazuje żadnych wartości, nawet nie daje rozrywki, bo przecież te filmy to był jeden <laughs> wielki cringe, nie oszukujmy się. Te materiały były skierowane tylko i wyłącznie na to, żeby dzieci oglądały i żeby dzieci nabijały hajsu z wyświetleń reklam. No, taka jest rzeczywistość. A uważam, że właśnie YouTube jest takim fajnym miejscem, zarówno do tworzenia społeczności, jak i właśnie do przekazywania jakichś wartości. Słuchajcie, nawet w takich zwykłych vlogach można znaleźć wartość, tak? Można znaleźć wartość we vlogach chociażby Weroniki i Maxa Krasoniów, którzy pokazują właśnie w tej chwili proces leczenia Maxa, wyleczenia właśnie po wypadku jego zębów, proces leczenia jego nogi, prawdopodobnie niedługo będzie miał operację właśnie na łękotkę. I to wszystko dokumentuję i uważam, że to jest super, bo jeżeli mamy problemy ze zdrowiem, możemy z taką osobą się utożsamić i po prostu jej kibicować w powrocie do zdrowia, tak? Jeżeli mamy vlogi, nie wiem, jakieś rodzinne, możemy śledzić właśnie losy rodziny i czuć się, jakby to byli nasi znajomi, jakbyśmy wpadali do koleżanki na kawę. Tak samo jest z innymi dziewczynami i chłopakami, którzy nagrywają na YouTubie, z innymi kobietami i mężczyznami, którzy nagrywają na YouTubie. Są kanały, które, nie wiem, uczą nas czegoś, są kanały z podcastami kryminalnymi, są kanały, które uczą nas makijażu, są kanały właśnie vlogowe, które pokazują, że warto żyć i właśnie, oczywiście, że są też kanały, które vlogowe pokazują idealne życie markowe i tak dalej, ale myślę, że właśnie i jedno, i drugie gdzieś tam jest komuś potrzebne. Jeżeli ktoś potrzebuje oglądać złudzeń o idealnym życiu, bo chce właśnie podtrzymać tę nadzieję, że kiedyś mu się życie ułoży, super. Jeżeli ktoś woli normalne vlogi, też super. Dlatego uważam, że nie ma co tutaj nikogo właśnie krytykować, dopóki nie robi, nie szkodzi innym, no to tak naprawdę nie widzę tutaj problemu. Ale tutaj kamerzysta ewidentnie szkodził, słuchajcie, tam jest wiele zarzutów o właśnie molestowanie nieletnich dziewczyn, poprzez właśnie oszukiwanie firm na współpracę, niewywiązywanie się z umów. Tam naprawdę zarzutów jest bardzo wiele. Dlatego cieszę się, że wreszcie ta sprawa właśnie znajdzie finał w sądzie. Jeżeli jest niewinny, to po prostu to udowodni i zostanie oczyszczony z zarzutów, ale myślę, że właśnie taka sprawiedliwość jest fajna. I dlatego też właśnie stwierdziłam, że powiem o tym na vlogu, bo wiedziałam, że ten temat wywołał u Was reakcję, że byliście zbulwersowani tym, że ktoś mógł się do czegoś takiego posunąć. Dlatego też właśnie zapraszam Was zarówno Czy do Mateusza Spysińskiego fajny materiał, czy właśnie do Człowieka Wargi, tam jest genialny strzał z dupska, gdzie trochę z lekkim humorem właśnie Maciek podszedł do tematu i powiedział co nieco nad, właśnie o, o całej tej sprawie. Ja tu nie chcę wchodzić, wiecie, w każde szczegóły, całą historię działalności kamerzysty na YouTubie, bo uważam, że to nie ma sensu, bo właśnie takie informacje możecie znaleźć w takich, a nie innych materiałach. Ale chcę Wam właśnie tutaj powiedzieć, że ja będę na bieżąco śledzić tą sprawę. Jeżeli cokolwiek się dowiem, to po prostu będę Wam na vlogach o tym mówić, żebyście byli w miarę na bieżąco. Bo nie będę ukrywać, że właśnie ze względu na tą osobę niepełnosprawną intelektualnie, yy, właśnie zainteresowałam się tym tematem i byłam ciekawa, dlaczego dopiero takie przekroczenie granic wywołało reakcję i czy to znajdzie właśnie jakiś finał w sądzie, w jakichś postanowieniach. Dlatego jestem mega, mega zainteresowana i będę to śledzić. Nie będę ukrywać, że jest bardzo późno, bo w chwili obecnej jest godzina dwudziesta trzecia, a ja eksperymentuję z oświetleniem. W chwili obecnej mam lampę na szafce nocnej koło łóżka, a właśnie żyrandol mi świeci bardziej na tą stronę, więc mam nadzieję, że mam tak w miarę doświetloną twarz. Powiem Wam, że na tym małym monitorku <laughs> ciężko cokolwiek zobaczyć. Dzisiejszy vlog będzie bardziej takim testem oświetlenia trochę, ale dlaczego odzywam się do Was tak późno? A to dlatego, że wzięłam leki na alergię i słuchajcie, zasnęłam. Po prostu poszłam spać yy, i spałam, no długo, <laughs> nie będę ukrywać, ponad trzy godziny. Jak wstałam, od razu wzięłam się za montaż filmu, bo oczywiście nie skończyłam przed przyjściem mojej siostry, bo przyszła trochę szybciej. W międzyczasie właśnie, kiedy film wrzucał się na kanał, to ja rodzinnie oglądałam sześć razy córka na T L C. Uwielbiam rodzinkę Busbych i bardzo się cieszę, że wszedł nowy sezon. Teraz mogę zobaczyć właśnie, jak oni sobie radzili w czasie pandemii i jakoś bardzo, bardzo mnie to cieszy. O, jeszcze telefon mi się rozładował. Muszę go zaraz podłączyć, bo zostało mi dwadzieścia procent. E, więc to taka dygresja. Ale jeżeli chodzi o właśnie program, bardzo, bardzo go lubię. I też jest to fajne, że on ma przerwy, chyba dwie czy trzy przerwy, więc w międzyczasie mogłam właśnie tutaj opisywać film, dać miniaturkę, wiecie, słowa kluczowe i po prostu wrzucić dla Was film. E, ten vlog na pewno wejdzie szybciej, bo co prawda nie wiem, czy teraz uda mi się go zmontować, raczej nie, bo nie czuję się najlepiej, ale po prostu rano wstanę i szybciutko go zmontuję, więc jutro już vlog powinien się pojawić, może nie koło godziny piętnastej, ale myślę, że tak koło godziny osiemnastej, że to będzie właśnie odpowiednia godzina. I mam wrażenie, że ten film jest troszeczkę o niczym, ale cieszę się, że właśnie mogę Wam pokazać, jak czasami wyglądają dni, kiedy właśnie dopada mi alergia, jak staram sobie radzić z oświetleniem i też właśnie takie codzienne filmy wykorzystuję do testowania różnych sprzętów, bo słuchajcie, nie da się kupić nowego sprzętu i od razu używać go na sto procent bez przetestowania na żywym organizmie.
Ja muszę przetestować zarówno kamerę, to jak ona nagrywa, jak i ustawić właśnie tutaj I S A, wiecie, kolory i tak dalej. Muszę potestować z montażem. Właśnie jak już przeszło cztery K, musiałam testować, jak to zapisywać, w jakim formacie, w jakim rozszerzeniu. I na przykład słuchajcie, jak zapisywałam film, taka ciekawostka, właśnie w Full H D, to zapisywałam w trzydziestu klatkach na sekundę, a teraz słuchajcie, zapisuję w dwudziestu pięciu klatkach i YouTube bardzo fajnie i szybko to przetwarza. I właśnie to był ten problem, kiedy zapisywałam w trzydziestu klatkach, to był jakiś problem właśnie z przyjmowaniem plików na serwerze YouTube'a. Jestem trochę zła, bo i paznokcie musiałam przełożyć przez tą pogodę, bo bank to bank, to wiecie, tam do banku zawsze się da skoczyć, ale miałam mieć już dzisiaj nowe paznokcie, koleżanka miała mi zrobić, a tutaj no nie udało się. Mam nadzieję, że jutro już pogoda będzie w miarę, bo wiecie, nawet jak lekko pada, no to nie jest problem, żebym wyszła. A jeżeli kiedy wieje i dosłownie jest pompa, no to nie ma sensu się rozchorować. Dlatego mam nadzieję, że kurczę, jutro, jutro właśnie ogarnę te paznokcie, bo w sobotę mam wyjście. I w sobotę chyba też będę nagrywać dla Was vlog. Tylko pewnie go albo zakończę przed wyjściem z domu, albo po prostu będzie duża przerwa w vlogu i odezwę się do Was nad ranem. Ale to się jeszcze zobaczę, bo w sobotę mam wyjście. Ale o tym Wam powiem później, więc nie będę tutaj nic spoilerować. Dzisiaj będzie taki krótszy, taki typowo domowy vlog. I mam nadzieję, że mimo wszystko przypadł on Wam do gustu. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają mnie na Patronite oraz tutaj bezpośrednio na YouTubie. Jesteście niesamowici. Dzięki Waszemu wsparciu mogę wrzucać dużą ilość filmów i mogę rozwijać swój kanał. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, a nie możecie tego zrobić finansowo, to zapraszam Was do zostawienia lajka, komentarza oraz subskrypcji kanału. Dzięki temu będę mogła dotrzeć do nowych widzów i dzięki temu też kanał będzie się rozwijał. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!